Mój Mac śmierdzi spalonym kurczakiem. A czego się spodziewałeś, jak kupowałeś Maca? To jest właśnie odpowiedź, którą usłyszałbyś od każdego stereotypowego polskiego internauty, który nienawidzi Apple. Ponieważ ci ludzie są naprawdę bardzo bezkrytyczni wobec swojej logiki. Pięć lat temu miałem wypadek, od tego czasu jestem niepełnosprawny, bez szans na rekonwalescencję, cała moja rodzina zginęła, straciłem auto, wszystko, miałem tam cały dobytek w tym aucie, miałem tam wszystkie swoje pieniądze, bo miałem w gotówce, nie miałem konta, miałem swój komputer. Jaki miałeś komputer? Maca? No to na co liczyłeś? W początku października rzuciła mnie dziewczyna i jeszcze zerwała całkowity kontakt. Jaka powinna być moja reakcja, gdy ją zobaczę? W sensie powinienem udawać, że jej nie ma, czy się normalnie przywitać. Teraz widzicie, jak to jest stracić suba, kiedy któryś z was cofa mi suba. Oczywiście różnica jest taka, że ja mam na przykład w tym momencie sto pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, czyli to jest tak, jakbym miał sto pięćdziesiąt tysięcy dziewczyn, sto pięćdziesiąt tysięcy związków i jedna z nich dałaby mi kosza. Hmm, w sumie miałbym to w dupie. Lubisz Halinkę z Białegostoku? Pozdrawiam! Pozdrawiam Halinkę z Białegostoku. Jak mi będziecie przysyłać prośby o pozdrowienia, to tak to będzie wyglądać. Pozdrawiam! Dla całej reszty wa- z was sto tysięcy ludzi obejrzy ten film. To nie ma żadnej wartości, nie? Pozdrawiam kogoś, kogo nie znacie. Pozdrawiam! Fajnie, nie? Gimbus to takie cholerne słowo i być gimbusem to takie poniżające. Chodzę do gimnazjum, no ale gimbus to taki hejter ham w jednym. Weźcie ludzie, myślcie, bo to trochę uraza jest. <laughs> O, patrzcie, gimnazjum pisze komentarze w internecie. Cip, cip, nie, jak się woła gimbusy? Gim, gim, Dziewczyna ubierająca się na różowo, nosząca słodkie ciuszki to normalna dziewczyna czy damski odpowiednik pedała? Znakomity temat dla dziewczyn do obgadania w toalecie.
O mój Boże, no weź, no przecież ta idiotka, ona się tak ubiera okropnie. No, nie wiem, jak tak można. No, w ogóle, w ogóle ona nic sobą nie reprezentuje. Nic nie reprezentuje.
Krzysztofie, dlaczego zawsze jak zatrzymuję film, to masz wyraz twarzy jak jaskiniowiec z oczopląsem i wadą zgryzu? Nie rozumiem tego, dlaczego na stopklatce zawsze ma się głupią minę. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. Czemu na mnie patrzysz?
Sasha Grey i Łysy z Brazzers to najlepsze możliwe połączenie. Proponuję taką zabawę w internecie. Będziemy brać tytuły bajki z serii Żwirek i Muchomorek i zamieniać Żwirek i Muchomorek na Sasha Grey i Łysy z Brazzers. Jak Sasha Grey i Łysy z Brazzers pomogli Rusałce. Jak Sasha Grey i Łysy z Brazzers nie wiedzieli, co się dzieje. Jak Sasha Grey i Łysy z Brazzers wieźli cztery duże kamienie. Jak Sasha Grey i Łysy z Brazzers sadzili nasionka. Jak Sasha Grey i Łysy z Brazzers jedli kaszę. Przemyślenia niekrytego krytyka Sasha Grey i Łysy z Brazzers. Twoja mama cię ogląda? Cześć mamo, mam nadzieję, że ci się podobały żarty o masturbacji. Ile zarabiają gwiazdy porno? Cześć mamo, teraz będzie żart o gwiazdach porno. Mówi się kochani, a nie ruchanie. Eee, co dzisiaj na śniadanko, ruchanie? Jak rozróżnić u kobiety orgazm udawany od prawdziwego? W trakcie zacznij śpiewać jej do ucha piosenkę tytułową z truskawkowego studia. Truskawkowe studio, truskawkowe studio, we studio, studio. Co to da? Zapytasz? Dlaczego tak Obi to robi? Obi sam se robi. Markety budowlano-ogrodnicze Obi. Sam se robi. Przedałeś się YouTube. Kim ty w ogóle k***wa jesteś, pajacu? Coś tam, coś tam, hejterzy. Wiecie, co mnie strasznie y, zawsze bawi? Niki hejterów. Jeśli ktoś napisał ci coś niemiłego, to przeczytaj na głos jego nika dziesięć razy. Wiewiór czterdzieści cztery, Wiewiór czterdzieści cztery, Wiewiór czterdzieści cztery, Vampire pięć osiem jeden osiem, Vampire pięć osiem, ej, Vampire pięć osiem jeden osiem. Idziesz ze mną na soczek do sklepu szkolnego?